Hej, witajcie. Dzisiaj, tak jak mówiłam, e, robię podsumowanie e, vlogmasów. E, Przede wszystkim na samym początku chciałam Wam bardzo podziękować za to, że macie ochotę oglądać moje filmiki, że jesteście ze mną, że, że, że komentujecie, że lajkujecie, za wszystkie subskrypcje. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, bo się nie spodziewałam. Na pewno te vlogmasy dały mi trochę e, jakby pewności siebie. Mm, może powiem tak, nie stresuję się już aż tak, ale nie jestem jeszcze aż tak y, otwarta, rozgadana w tych vlogmasach, y, w tych filmikach, tak jak y, dziewczyny, które już nagrywają jakiś czas, chociaż nie, nie, nie wszystkie, w sensie, że też krótko nagrywają, też potrafią się rozgadać. No ja jeszcze tego nie potrafię, ja jestem bardziej taka skryta, więc no, troszkę jeszcze ta kwestia jest taka, no, ciężka, ale już jak mam usiąść do tego nagrywania, to nie ma takiego stresu. Też dużo dało to, że dużo pozytywnych komentarzy jest, że, że miłych. Dziękuję Wam za to bardzo, bardzo, naprawdę jestem wdzięczna. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Mam tutaj wszystkie wyzwanka, które robiliśmy e, przez te dwadzieścia cztery dni. I tu mamy tak, trzy zdrapki. Każda była po sto złotych, więc y, sobie to już rozdzielę. Tak, i tu mamy trzysta. Tu wiem, że jest trzysta, no bo te kalendarze tak, tak mają. Dobra. I teraz będziemy liczyć. Mamy kalendarz od Zguby. Nie od Zguby, tylko od Mimi, przepraszam. Tutaj rzucam kostką ósemką, więc sobie to teraz sumujemy. dwadzieścia jeden, dziesięć, siedemnaście, dziesięć, dwadzieścia trzy, osiem, dziewięć, czternaście, sześć, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia trzy. sto dziewięć złotych. No to zobaczmy, czy tu tyle jest. To sobie dam na boczek. No to pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto i dziewięć. Ładny wynik. Oj, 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 to muszę przesunąć jeszcze. Tak, tak.
I tak, czyli tak, tu sobie zapiszę. I tutaj kalendarz zdrapka miał trzysta, a kalendarz kostką miał sto dziewięć. Teraz książeczka od Izy z kanału Iza Budżetuje. Tutaj już sobie wstępnie sumowałam, żeby po prostu tego to szybciej poszło, tak? Więc sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt. Tutaj mam siedemdziesiąt cztery, sto trzydzieści cztery i szesnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem. Tu powinnam mieć trzysta pięćdziesiąt siedem. trzysta pięćdziesiąt siedem. No to zobaczmy. siedem jest, czyli to się zgadza. sto, dwieście, pięćdziesiąt, trzysta, trzysta dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt siedem. No, nie spodziewałam się, że w tym kalendarzu tu się tyle uzbiera, w tej książeczce. Więc też jestem pod wrażeniem. I tutaj zostały trojaczki od, też od Izy z kanału Iza Budżetuje. I tak, to sobie sumujemy. Tego nie zrobiłam, a mogłam. Dobra. trzy, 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 dwa, dwa, trzy, jeden, cztery, dwa, jeden, trzy, dwa, trzy, pięć, pięć i dół mamy pięć, pięć i dwa. pięćdziesiąt cztery. Ja sobie zapiszę. pięćdziesiąt cztery plus czterdzieści cztery i plus sto, czyli trzysta dziewięćdziesiąt osiem. osiem jest, bo już widzę, że jest. Jest osiem. No to sto dziewięćdziesiąt. pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. Zgadza się. sto dziewięćdziesiąt osiem. Dobra. No to sumujemy. sto dziewięćdziesiąt osiem plus trzysta pięćdziesiąt siedem plus sto dziewięć plus trzysta i plus trzysta. No, to już wiem, gdzie są wszystkie pieniądze. <laughs> tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery w ciągu dwudziestu czterech dni. Dobra, no to sprawdźmy, czy się zgadza.
dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset. Tak. sto, dwieście, trzysta pięćdziesiąt. Minus trzysta pięćdziesiąt. Teraz mamy dwa, cztery, sześć, osiem, sto, dwadzieścia, sto czterdzieści, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. I drobnych powinno być dwadzieścia cztery. Mamy dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i cztery i dwadzieścia cztery. Jej, wszystko się zgadza, ale piękna kwota. No, super. Naprawdę. Cieszę się niezmiernie. I tak, te wszystkie pieniądze zostały zebrane w trojaczkach od Izy z kanału Iza Budżetuje, w książeczce od Izy z kanału Iza Budżetuje, w kalendarzu od Mimi rzucałam kostką ósemką. Się mi to, o może to położę. W kalendarzu od Zgubki zdrapkowym i w trzech zdrapkach od budżetowego safari. Jej, ale się cieszę. A wiecie co? To chyba jeszcze nie wszystko, bo <laughs> e, tak sobie pomyślałam, że skoro już sumuję te świąteczne, to może sumuję już też te minisy i, i te świąteczne, które zbierałam dłuższy czas. Także to sobie dam. Może, a może do koperty sobie to włożę, żebym to miała w jednym, wiecie, miejscu. Tak. I to mamy to. No to teraz tu mam przygotowane minisy, które ukończone zostały w ciągu tych dwudziestu czterech dni. Tutaj mam grę od Porachowane i od Cholinka skarpety. I tak sobie pomyślałam, że może też to, no skoro to jest świąteczne z przeznaczeniem na święta, to też sobie to zsumuję. No to może zaczniemy od tych większych. I tak, zapiszę sobie skarpety. I skarpety miały sto siedemdziesiąt jeden. Tak, sto siedemdziesiąt jeden.
Teraz mamy grę od Porachowane i miała trzysta osiemdziesiąt jeden. To tak, złotóweczka jest. Tak, tu brzydkie koperty na bok. trzysta osiemdziesiąt jeden, zgadza się. Tak i tak. No, chodź tu. No i teraz minisy. Jeszcze napiszę gra. trzysta osiemdziesiąt jeden i minisy. Tu mamy czterdzieści, dwadzieścia, pięćdziesiąt, trzydzieści, tu jest dwadzieścia, hop, tu jest czterdzieści i czterdzieści. Dobra. No to w ciągu tych kilku dni udało się ukończyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem minisów. No, ładnie. Dobra. Tu i tu. No to zobaczmy, jak to wygląda. Dobra. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, sto czterdzieści i pięćdziesiąt. Czyli w minisach mam dwieście czterdzieści złotych. Tak. dwieście czterdzieści. I w sumie mam sto siedemdziesiąt jeden, trzysta osiemdziesiąt jeden, siedemset dziewięćdziesiąt dwa złote. O matko. No przecież ja już mam na święta na przyszły rok. <laughs> Dobra. Tak. Tak i tak. No to sprawdzamy. trzysta, sto, dwieście pięćdziesiąt, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześćdziesiąt. I tutaj mam te dwa złote. Czy wy widzicie ten wynik?
Ja naprawdę jestem pod wrażeniem. Jestem w szoku. Co prawda te się zbierały dłużej, bo ja je zbierałam od, od jakoś koniec sierpnia, początek września. Ale to, to, to tutaj jestem w szoku. I było ciężko, bo było ciężko, ale naprawdę no kwota jest nieziemska. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. <laughs> Czy też tak się rzucą, wiecie, z motyką na, na, na księżyc, żeby aż tak wysoko kwotowe wyzwanka robić, czy nie. Ale wynik na koniec jest naprawdę imponujący. Także tak. No piękny wynik. Jezus, nie umiem dojść <laughs> do, do, do siebie, jestem aż tak... A, udało się! No. Dobrze, no to to by było na tyle. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Za, za, za Waszą obecność, za, za Wasze lajki, komentarze, subskrypcje. Życzę Wam wszystkim jeszcze raz wesołych świąt, dużo radości. Do zobaczenia po świętach. Pa!